Siema, siema, z tej strony Sirbolsik. Dzisiaj będzie walka z Amerykańcami. Oktagon. To będziemy walczyć na oktagonie, no dobra. Skoro chcą tego. Godzina czterdzieści pięć do końca. Brakuje dużo, cholera. trzydzieści cztery ataki na dwadzieścia trzy. Jak wszyscy by zaatakowali u nas, no to jest jakaś tam szansa. Ale wiadomo, nie ma co wymyślać. Tutaj pójdzie kolor niebieski. Jeszcze szybko weryfikacja, czy pójdzie Melendor, czy Sabina, czy Rigard. Jakiego medyka użyć? Wypadło na Melendora. No dobra. No to jedziemy. Przeciwnik Chris. Niebieski kolor. No nawet, nawet nie jest najgorzej. Próbujemy przodem, że coś tam weszło, ale słabo. Nic nie weszło. Jest jeden przeciwnik zlikwidowany, czerwony. Teraz zostało drugi czerwonka. Tutaj próbowałem zmniejszyć sobie ilość klocków, żeby więcej niebieskich, ale lipa. I po Melendorze. I zaczyna się walka na oktagonie, <laughs> cholera jasna. Pozbędziemy się tutaj Lixiu. I cholera, kolejny błąd. Znaczy błąd, no i kolejny paszek. Tak byśmy zlikwidowali przeciwnika. No tak dostajemy kontrę. I albo likwidujemy Sabinkę. Tutaj jeden z moich błędów. Bo pierw powinien pójść po nurach, potem to, no niestety. No ale zrobiłem tak, zrobiłem. Zagrałem w sposób taki, żeby sojusznikom ułatwić zadanie. pięćdziesiąt sześć punktów. Myślę, że łatwo będzie, dużo łatwiej będzie zagrać. Teraz spróbujemy kolorem czerwonym. Przypomnijmy, nie zawsze warto jest pokonać przeciwnika za wszelką cenę. Czasem lepiej zostawić, załóżmy, do dobicia mocniejszego, niż zaatakować słabego i go ubić. Dlatego też wolę czasem zaatakować mocniejszych i go nie ubić, ale dobić, ale żeby go sojusznicy dobili.
Tutaj kolor czerwony w ogóle nie podszedł praktycznie. Bardzo mało. Będzie problem jak Wilbur. O właśnie. I to jest ten problem. Jesteśmy w lekkiej dupie. Jak teraz nie wyjdzie czerwony kolor, o jest. Czerwonka wszedł, weszła, ale za późno. A poza tym mój błąd, że poszedł Rigard, a nie Melendor. Tutaj powinien pójść Melendor. I teraz Elena poszła. Tutaj przeciwnika nie ubijamy. I teraz pytanie, czy kryształ? Jeszcze nie. Liczę na jakieś czerwone kolory jeszcze się z jeden, dwa. Dobra, zeszły dwa. I teraz niestety już trzeba wziąć kryształ, bo zaraz padniemy. To, co zejdzie przeciwnikowi, to zeszło. Nie chcę aktywować Sabiny. Bo jak aktywuję Sabinę, no to wiadomo, czym to się skończy. Uleczeniem i to, co zarobiłem, wszystko stracę. No niestety nie, podpas-, nie podpasował kolor. Tutaj porażka. Teraz pójdzie kolor żółty. Nie wiem do końca, którego wziąć. Nawet nie sprawdzałem, widzicie sami, tylko wziąłem. Tak, wziąłem, czyli Mendora, Melendora. I znowu to samo i teraz inaczej zagrałem, bo z Melendorem, ale znowu kolor nie dopisał. Sami zobaczcie, jak to wygląda. No fatalnie, fatalnie. Jest. I pięknie, Wilbura się pozbyliśmy. Teraz, żebyśmy tylko siebie naładowali i myślę, że naładujemy się. Dobra, jest. Tutaj powinniśmy niebieskiego pokonać. O właśnie. No szkoda mi trochę mojego bohatera, ale no cóż. To jest mały błąd, bo powinienem próbować pod Melendora zagrać, żeby Melendorek zaczął nas leczyć. No ale cóż, to już jest z perspektywy czasu widoczne. Nie od razu.
Na tą chwilę no jest lipa lekka, bo Sabina... O, i pięknie weszło. No, szczęście niemiłosierne. Udało się. No i co? No jest zwycięstwo już. Nic nie da się zrobić. Przegrać to się praktycznie nie dało. Po jeden. Yy, co ja mówię? Boże, dwa jeden. No ciężki przeciwnik, tutaj tym bardziej. cztery tysiące ponad. No ale kolor zielony, tak, mamy. Czerwony tutaj by się nie spisał w ogóle, bo jest za dużo niebieskiego. No, zobaczymy. I kolor zielony dopisał. Zgadza się, jest, proszę Państwa. Zielonka dopisała. Fajnie, bardzo mi się podoba to. I pięknie. Po prostu czasem, jak podejdą klocki, jak sami zauważycie, no to to jest gra. I teraz powinniśmy się pozbyć tutaj jednego przeciwnika, brawo. Osłabiliśmy tutaj zielonego przeciwnika, no ale niestety zostaniemy zlikwidowani. Jedna karta, jeden bohater nam padnie na pewno. Nawet gdybym zaatakował go, to by nic tym tarczy nie dało, powiem szczerze. <clears throat> Sami to zobaczycie. Właśnie, o tym mówiłem. Zabrakło. Ale mi nie zlikwidowała. <clears throat> Trochę źle zabiłem, mogłem Sabiną. A tutaj bohatera naszego Karemona zostawić na ducha. Jak się skończy buff jego. No i czekamy. Tutaj jest kolejna wygrana, jak widzicie. Lipa, że się trzeba nie da odwołać. Dobra, i już jest nasz kolega, nasza koleżanka, to jest pokonana. Dwa ataki do końca. cztery tysiące przeciwnik pokonany, super.
trzy tysiące siedemset. No i to jest problem. Nie mam kogo za bardzo atakować już. Fioletowy został i randomki. Nie chcę dobijać. Szkoda moich ataków. Na razie. Tutaj pięć zero fioletem. Jeżeli kolor, kolor podejdzie, to będziemy w domu. Jak nie, no to niestety. <clears throat> No to słabiutko. Bardzo mało. Myślałem, że będzie lepiej. Coś tam podchodzi, ale to nie jest to, powiem wam. Tu aktywowaliśmy przeciwnika, cholera. Gdyby jeszcze Merlin aktywował się, Rigard, no to jeszcze byłaby ta nadzieja, ale już Merlin skończył zabawę z nami na tą chwilę. Rigard też. Przeciwnik uleczony. I teraz pytanie, co tu zrobić, żeby jak najwięcej obrażeń zadać? I źle zabiłem kolejny raz, bo pierw powinien pójść właśnie tutaj. Kolega. No ale dobra, no. Perspektywy czasu, jak mówiłem wcześniej, no widzimy dużo innych rzeczy niż wcześniej, no ale no cóż. No i porażka. dwadzieścia sześć punktów, to nie jest najgorzej. Jeszcze raz stwierdziłem, że zaatakuję, bo tutaj byli już ranni, ale teraz tak myślę, że to było dobre rozwiązanie. No tak nie bardzo. Bo tam kto był ranny? Nie bardzo byli ranni. I teraz tak chwilę zawahania i tak co tu się stało? No zobaczymy. Jeden przeciwnik pokonany. Super. Drugi. O, o, to nas zaatakuje. Ciekawe, co to będzie. Tornek zaatakuje, to myślę, że dwóch zabije. O jest. Szkoda mi Sudryka, bo Sudryk fajny, mocny.
To no prawie jest. To został. Rygad zostaje, więc de facto no pokonam Rygada na tą chwilę, chociaż wydawało mi się na początku, że tutaj w perspektywie czasu fatalnie to wyszło. Sami to ocencie sobie, jak to wyglądało. Pół H P zeszło koledze, mocniejszy atak, podpalenie i końcówka. I pięknie. I walka na oktagonie K O, bym powiedział. osiemdziesiąt punktów, fajnie wyszło. Zostało co? Godzina trzydzieści. No już wam zdradzę z góry spoilera, bo niestety końcówka z finiszem usunęła mi się. Porażka tu była. Sojusznicy niestety nie dotrzymali naszego kroku, nie zaatakowali wszyscy. No i niestety mała, bo mała, ale była porażka, sto dwieście punktów, czy sto pięćdziesiąt. Walka jak dla mnie fajna. Niestety, jak wiemy, widzimy wszyscy, no wojny sojuszowe to liczymy na każdego sojusznika, a nie tylko na siebie. No. Kto tu zalogował, miał szansę na dobicie Sabiny, tamtego jeszcze. Była tutaj szansa na zwycięstwo. Nieduża, bo nieduża, ale była. No nic, to dzięki bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się filmik podobał. Do zobaczenia w kolejnym filmie i pamiętajcie, suby, lajki, za każdym razem wrzucamy. Nowi widzowie kanału, bardzo Was zachęcam. Jest to dla mnie wielka motywacja do kolejnych filmików, a wy będziecie mieli nowe, świeże filmiki i myślę, że które będą dla Was bardzo ciekawe i umilą Wam czas. Dzięki za uwagę, pozdrawiam Was, cześć.